Kuchnia staropolska u babci Maliny dba o podtrzymanie tradycji w przyrządzaniu typowych polskich potraw. W samym sercu Krakowa babcia Malina posiada dwie restauracje. Restauracja przy ulicy Sławkowskiej znajduje się na szlaku królewskim w odległości 100 metrów od rynku głównego. Mieści się ona w nastrojowych podziemiach Polskiej Akademii Umiejętności, wprowadzając nas w lata przedwojenne w stylu regionu Zalipianek. U babci Maliny odbywają się wieczorki gitarowe. U babci Maliny skosztować można wyjątkowych regionalnych potraw, którymi przybysze zachwycają się od wieków.